Myślimy o stworzeniu zupełnie nowego priorytetu, dlatego że do tej pory nie mieliśmy żadnych zapisów dotyczących organizacji pozarządowych, a jest to sektor bardzo prężnie się rozwijający. Przypomnę, że w powiecie puckim działa ponad 100 różnych organizacji pozarządowych. Te organizacje coraz aktywniej nie tylko uczestniczą w życiu społecznym, ale przede wszystkim są wulkanem pomysłów i starają się pozyskiwać środki na swoją działalność. Jako samorządowcy jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, że możemy współpracować z organizacjami pozarządowymi i możemy je wspierać. Henry Ford powiedział: połączenie sił to początek, pozostanie razem to postęp, wspólna praca to sukces. Bo jak nie my, to kto?
Bo jak nie my, to kto?
Zakochaj się w Pucku.
Jak nie my, to kto?
Spełniaj marzenia na ziemi puckiej.
Bo jak nie my, to kto?
Realizujcie swoje pasje i marzenia.
Bo jak nie my, to kto?
Życie w Pucku bez organizacji pozarządowych wydaje się po prostu niewyobrażalne. Na pewno byłoby dużo smutniejsze, nie byłoby tak ciekawe. Nasze organizacje pozarządowe zajmują się bardzo różnymi sprawami, jest to określone w ich statutach. Czasem zajmują się osobami niepełnosprawnymi, czasem osobami w starszym wieku, czasem osobami chorymi. Często są to oczywiście kluby sportowe, organizacje zajmujące się kulturą czy dziedzictwem kulturowym. Mam nadzieję, że Wam nigdy energii i zapału nie zabraknie, że będziecie swoje grona powiększali, że swoją energią będziecie zarażali. Jestem pewna, że czyniąc dobro innym, wy stajecie się lepszymi i czujecie się z tym dobrze. A poza tym, jak nie wy, to kto?
Nasza fundacja zajmuje się prowadzeniem osady średniowiecznej w Sławutowie. Głównym celem jest dawanie przestrzeni i pasji dla twórców ludowych, dla rzemieślników. Pokazujemy, jak żyli tutaj nasi przodkowie, promujemy nasz region, nie tylko ziemię pucką, ale całe Pomorze.
Naszym celem jest promocja regionu pięknej ziemi puckiej oraz przedstawianie turystom jego historii. Współdziałamy z Centrum Organizacji Pozarządowych, spotykamy się raz w tygodniu, ustalamy strategię działania poszczególnych organizacji. Jest to bardzo owocna nasza współpraca, w wyniku czego realizujemy dla dobra naszych mieszkańców i całego społeczeństwa.
Dzisiaj obchodzimy Święto Organizacji Pozarządowych. Bardzo się cieszymy, że możemy pomagać osobom niewidomym i niedowidzącym. Dzięki współpracy naszych samorządów możemy realizować nasze skromne plany.
Cieszymy się ze Święta Organizacji Pozarządowych. Centrum Integracji Społecznej w Pucku cały czas wspiera osoby bezrobotne i pozostające bez pracy. Zapraszamy do nas do współpracy.
Stowarzyszenie Puckie Hospicjum pod wezwaniem Świętego Ojca Pio to organizacja pozarządowa funkcjonująca, działająca od 16 lat, założona przez księdza Jana Kaczkowskiego. Nasze serce bije dla najciężej chorych i umierających, ale też ich bliskich. Jest na tyle duży, że znajdą w nim miejsce też wolontariusze, mieszkańcy, ale też i osoby z całego kraju. Działamy dlatego, że mamy talenty i zapraszamy wszystkich wolontariuszy do tego, żeby wspólnie z nami pomagali. Dziękujemy, że z nami jesteście.
Dobrze, że są te stowarzyszenia, bo kobiety mogą się integrować, mogą mówić o swoich problemach. Współpracujemy z innymi organizacjami, z innymi stowarzyszeniami, bo naprawdę to jest nam potrzebne.
Cieszymy się bardzo, że możemy być w gronie stowarzyszenia, że możemy razem integrować się, koncertujemy, a oprócz tego organizujemy imprezy dla społeczeństwa na naszym terenie. Wyjeżdżamy na warsztaty, spotykać się z ludźmi i mile spędzać czas na naszych zajęciach.
Pomagamy kobietom, które mają problemy. Rak to nie wyrok. Każdy musi o tym pamiętać, że nie rozmawiamy tylko o raku, również wspieramy się psychicznie. Lekarz nie powie wszystkiego to, co my na przykład wiemy. Chodzimy na kursy różnego typu, liderek, także pomagamy kobietom, zapraszamy również do nas.
Działamy na terenie Pucka już od 10 lat. Jesteśmy stowarzyszeniem bardzo aktywnym. Członków jest 34. Dla nas bycie stowarzyszeniem jest to, zawsze bierzemy udział jako wolontariusze naszego stowarzyszenia przy każdych takich uroczystościach. Współpracujemy z miastem Puck.
Młodzież należąca do naszej młodzieżowej drużyny pożarniczej integruje się poprzez wspólne zajęcia. Dbamy o to, żeby młodzież dotarła do naszych mieszkańców, wszystkich starszych, młodych, Zwracając uwagę na bezpieczeństwo. Integrujemy się również poprzez zabawę. Wspólne przebywanie pozwala na większe zrozumienie naszej całej organizacji.
Zrzeszamy pracodawców, no i współpracujemy ze wszystkimi organizacjami pozarządowymi, dlatego że jest łatwiej w organizacji pewnych imprez na terenie miasta Puck, żeby po prostu jako miasto Puck promować w tym wszystkim, co my wspólnie robimy.
Jednym z głównych zadań Koła Wędkarskiego jest popularyzacja Polskiego Związku Wędkarskiego, pielęgnowanie idei wędkarstwa. Organizujemy dla naszej społeczności około 20-25 imprez w roku. Nasze koło istnieje od 1949 roku. W zeszłym roku obchodziliśmy 70-lecie naszego powstania, naszego koła.
Dzięki naszej organizacji możemy zachęcić i dużych, i małych do sportu i aktywności fizycznej, a to zdrowie na całe życie. Promujemy zasady fair play, a także próbujemy budować zdrowe społeczeństwo.
Chór Świętej Cecylii całkowicie społecznie działa. To nam daje. Daje radość z tego, co lubimy. Spotkania z ludźmi. To jest to możliwość jakby wyładowania swoich emocji, swojego zainteresowania. Są piłkarze, są lekkoatleci, a my akurat lubimy śpiewać.
Aktywny Puck. <laughs> Jesteśmy nadaktywne, hiperaktywne.
Pobudliwe.
Jesteśmy od zadań specjalnych.
Aktywny Puck, bo jak nie my, to kto?
Tych podmiotów potrzebujących pomocy jest tak wiele, że każdy znajdzie jakieś miejsce dla siebie. Naszym miejscem jest pomoc zwierzakom, głównie kotom wolnożyjącym. Dzięki temu, że stowarzyszamy się, łatwiej nam jest pomagać, dokarmiać i współpracować ze społecznością Pucka.
Nie jesteśmy obcy na inne inicjatywy. Jeżeli ktoś zgłasza się z problemem, chętnie to wchodzimy, uczestniczymy w innych programach. W dużym stopniu nasze stowarzyszenie istnieje przy pomocy PFRON-u, ale przy pomocy odpowiednich grantów i we współpracy głębokiej z samorządami. Bez nich byłoby trudno.
Działamy już od ponad 11 lat. Zrzeszamy wielu krwiodawców. Naszym priorytetem jest przede wszystkim oddawanie krwi, że serdecznie zapraszamy. Oczywiście tutaj, jak widać, strzykawka już czeka. Współpracujemy z wieloma organizacjami. Takie święto organizacji pozarządowych jest naprawdę super sprawa. Możemy się spotkać, porozmawiać, wymienić doświadczeniami. Naprawdę proszę się nie bać, zapraszamy. Wszystkich serdecznie przyjmiemy.
Z Zielonej Plaży naszej. Pozdrawiamy wszystkie stowarzyszenia i organizacje pozarządowe, które tutaj działają na naszym terenie.
A wiemy, że jest Was bardzo dużo i tak jak my staracie się przetrwać. My się nie poddajemy i na przykład teraz jesteśmy w trakcie organizowania naszej niespodzianki dla wszystkich widzów. Już 26 czerwca. Zapraszamy.
Wirtualny wehikuł czasu, kochani. Także pracujemy mocno, śpiewamy, tańczymy dla Was.
Bo jak nie my, to kto?
Stowarzyszenie nasze skupia miłośników i tylko dlatego powstało, aby krzewić, przedstawić historię jedynego dywizjonu lotniczego, jaki był w Polsce. Skupiamy się tutaj przede wszystkim na szukaniu nowej historii, tej, której jeszcze nikt nie pokazał.
To, że jesteśmy stowarzyszeniem, pozwala nam się angażować bardziej, spotykać, wymieniać doświadczeniami z innymi morsami. To, że jesteśmy morsami, pozwala nam utrzymać ciało w dobrej kondycji, pozwala nam się realizować, spełniać nasze pasje i hobby.
Organizujemy zawody strzeleckie, zawody wojewódzkie strzeleckie.
Regularnie odwiedzamy starszych członków, służymy im pomocą. Także jest to, uważam, ta organizacja na terenie Pucka i nie tylko ziemi puckiej jest jak najbardziej potrzebna.
Bardzo cieszymy się, że wraz z organizacjami pozarządowymi możemy razem realizować wspólne działania na rzecz naszych mieszkańców. W czerwcu mamy swoje wspólne święto, które jest bardzo barwne, aktywne i dynamiczne.
Stowarzyszenie zostało powołane głównie w celu wzbogacenia, rozszerzenia działalności kulturalno-oświatowej biblioteki. Starania poczyniliśmy, aby skierować nasze działania do osób, mieszkańców powyżej 50 lat. W tym celu stowarzyszenie prowadzi również Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Dzięki uprzejmości Urzędu Miejskiego jesteśmy tutaj i od blisko 3 lat działamy tutaj, organizując głównie imprezy żeglarskie, morskie, marynistyczne. Wszystkie imprezy, które zorganizowaliśmy w Pucku dotychczas, zorganizowaliśmy dzięki współpracy z miejscowymi organizacjami pozarządowymi.
Naszą ideą jest przygotowywanie się do regat sportowych w klasie deska windsurfingowa. Szkolimy dzieci z Pucka oraz z okolic Pucka. Pływamy na akwenie Zatoki Puckiej, gdzie są idealne warunki do tego sportu.
Naszą organizację tworzą głównie osoby studiujące na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, dlatego służymy serdeczną radą i wsparciem, bo znamy wszystko od przysłowiowej kuchni. Naszą misją jest organizowanie warsztatów, plenerów, wystaw, na które wszystkich serdecznie zapraszamy. Naszym sukcesem są m.in. wystawy indywidualne czy wygrane w konkursach ogólnopolskich.
Podjęliśmy szereg działań mających na celu głównie integrację społeczności lokalnej, działania promujące naszą miejscowość, a także działania związane z kulturą, sportem i szeroko pojętą turystyką. Bardzo cieszymy się ze współpracy ze wszystkimi organizacjami, które działają na terenie naszego powiatu, a także województwa. Stowarzyszenie Turystyczne Swarzewo poleca się.
Nasze stowarzyszenie istnieje już 15 lat. Organizujemy dla nich wycieczki jedno- i wielodniowe, krajowe i zagraniczne. Również kulturalnie to wyjazdy do filharmonii, teatru, opery, do muzeum. Stowarzyszenie jest wyśmienitym miejscem na integrację mieszkańców Władysławowa.
Stowarzyszenie dzieciom daje przede wszystkim integrację, wszystkim dookoła daje edukację, a rodzicom daje poczucie wsparcia, tego, że nie są sami, bo to są trudne problemy nie tylko dla samych dzieci, ale też członków ich rodzin. Jesteśmy zawsze otwarci na kontakt, więc jeśli macie pytania, niezależnie czy jesteście rodzicami dzieci z tymi problemami, czy osobami po prostu ciekawymi, bojącymi się zadać publicznie pytania, ale chcieliby się dowiedzieć, doedukować, to śmiało można do nas pisać, spróbować się z nami kontaktować bezpośrednio na takich eventach jak Puckie Dni Autyzmu, które mam nadzieję będą miały już miejsce w przyszłym roku.
Współpracujemy z organizacjami pozarządowymi na terenie gminy Puck, organizując różnego rodzaju pokazy, wspieramy je, wykonując testy temashiwari, łamania desek, dachówek, pokazy sportów walki, kata. Prowadzimy zajęcia rekreacyjne, prowadzimy samoobronę dla kobiet, no i zapraszamy wszystkich Państwa na zajęcia.
Działamy na rzecz naszych dzieci, naszej młodzieży i lokalnej społeczności. Współpracujemy właściwie z większością stowarzyszeń i organizacji, które są na naszym terenie. Ostatnie nasze dzieło to mural z okazji stulecia zaślubin Polski z morzem.
Od 25 lat zajmujemy się szkoleniem dzieci i młodzieży. To jest głównie piłka nożna, chłopcy i siatkówka dziewcząt. Około 200 dzieciaków i młodzieży. Bardzo się cieszymy, że możemy tym dzieciom pomagać w ich rozwoju. Dzieciaki po naszym klubie naprawdę idą w świat dobrze przygotowane.
Bo jak nie my?
Oprócz morsowania wspieramy, pomagamy innym, także nasza działalność nie ogranicza się tylko do morsowania, ale również do pomocy innym osobom znajdującym się w potrzebie. Jak nie my, to kto?
U nas pograsz w bilard, popływasz. Zapraszamy do Kolibra. Dołącz do nas!
Jak nie my, to kto?
Jesteśmy przystanią dla osób starszych, niepełnosprawnych, pokrzywdzonych przez los. Staramy się opiekować już piąty rok wszystkimi, którzy takiej pomocy potrzebują.
I bardzo my jesteśmy szczęśliwi, że taki dom istnieje.
Organizacje pozarządowe to ogromna siła w naszym kraju, ale też w naszym regionie, w powiecie puckim, wejherowskim, czyli w tym regionie, który jest nam najbliższy i jesteśmy dumni i bardzo nas to motywuje, że możemy działać dla regionu i nie tylko. Działamy zawsze z partnerami, w partnerstwie z innymi organizacjami pozarządowymi i to jest ogromną naszą siłą.
Bardzo ważne jest to, żebyśmy nie zapominali tak naprawdę o tym święcie, ponieważ jest to święto całej masy pozytywnych i bardzo zapracowanych ludzi, którzy budują, tworzą, wymyślają, kreują nie dla siebie, ale tak naprawdę dla naszej społeczności. W związku z tym są to stowarzyszenia, fundacje, ochotnicze straże pożarne, kultura, sport, rozrywka, kino, ale przede wszystkim także samorządowcy, którzy bardzo doceniają właśnie nasz sektor trzeci, współpracują z nami, wspierają nas, motywują, a nawet czasami nagradzają.